Jest taki człowiek i nazywa się Mariusz Adamski i jest fotografem lotniczym. Kiedyś jak wpisywałem w internecie swoje imię i nazwisko, żeby zobaczyć, jak wielką gwiazdą już jestem i jak bardzo wielką osobowością jestem znaną, znalazło mi właśnie, że Mariusz Adamski jest fotografem lotniczym. I co ciekawe, Wikipedia postanowiła zrobić sobie żart, chyba, bo tak to, tak to mogę tylko i wyłącznie interpretować, ponieważ na Wikipedii jest moje zdjęcie. O, i tak to wygląda. Nazywam się Mariusz Mike Adamski. Jestem fotografem lotniczym. <laughs> I bardzo to jest ciekawe, ponieważ pod moim zdjęciem jest napisane tak. Tłumaczenie z języka angielskiego. Mariusz Mike Adamski jest rezydentem U S A, amerykańskim fotografem lotniczym, menadżerem mediów i analitykiem obrony, który latał wiele razy na całym świecie z siłami powietrznymi Stanów Zjednoczonych i polskich sił powietrznych w bazie lotniczej Krzesiny. Jest absolwentem Akademii Obrony Narodowej w Warszawie. Także, yy, także tak, także jak będziecie szukać na Wikipedii, yy, to ja tam będę, ale jako fotograf lotniczy. To jest taki na dzień dobry taki, taka dygresja, ponieważ ostatnio już chciałem się tym podzielić, bo jak to zobaczyłem, to troszeczkę szczerze mówiąc e, byłem zaskoczony, jednocześnie trochę mi się śmiać chciało. No ale jakoś zapomniałem o tym, że taka sytuacja miała miejsce i dzisiaj ponownie, ponieważ dzisiaj mam dzień przemyśleń, to właśnie ponownie jakoś tak przez przypadek e, przypomniałem sobie o tym i postanowiłem, że się z wami tym podzielę. A dzień przemyśleń dotyczy jednej rzeczy, ponieważ ostatnio bardzo, e, bardzo, właściwie nie ostatnio bardzo, ale nie mam jak się z wami dzielić moim życiem aktorskim, bo teatry, jak wiadomo, są zamknięte i, i nie mamy na to wpływu tak naprawdę, więc y, bardziej wciągnąłem się w życie operatorskie i bardziej się zacząłem spełniać na gruncie, na polu operatorskim. Natomiast naszła mnie taka myśl, która już od dłuższego czasu mi towarzyszy. Ona mi towarzyszyła już podczas pierwszego lockdownu w marcu zeszłego roku, że w momencie, w którym po raz pierwszy zamknięto teatry. Myśl mianowicie taka, że myślałem sobie o tym, że jak ten teatr zamkną i będę miał czas na to, żeby realizować się jako operator, to jakoś się zatraci we mnie ta chęć bycia na scenie i, i, i że będzie mi wygodnie w tej sytuacji, w tej formie, jaka, jaka jest, narzucona z góry. Natomiast okazało się, że nie. Przez moment złudne to było, bo przez moment okazało się, że rzeczywiście jakby czas pozwolił mi na to, żeby się realizować po stronie operatorskiej, natomiast jednak to poczucie, to uczucie bycia na scenie i uczucie bycia wobec widza na scenie jakby wraca do mnie coraz częściej i, i bardzo mi tego brakuje. I chciałem powiedzieć, że jaka myśl mi luźna naszła, że ostatnio bardzo często spotykam się z ludźmi, którzy traktują aktorstwo niekoniecznie jako mm, zawód, jako jakiś rodzaj pasji i jakiś rodzaj takiej, wiecie, mm, pracy nad sobą, trochę poznania siebie. Myślałem sobie o tym dosyć długo, że część z tych ludzi realizuje się dalej w kierunku aktorstwa i robi, co, robi coś w tym kierunku, to znaczy stowarzyszają się, zakładają różne kolektywy i tak dalej i działają trochę już bardziej na gruncie profesjonalnym, a część z nich w ogóle z tego rezygnuje z różnych przyczyn. I pomyślałem sobie o czymś takim, że aktorstwo rzeczywiście jest jak narkotyk, że pomimo tego, że idziesz na odwyk, że masz przerwę, to po pewnym czasie to cię dopadnie, to znaczy to do ciebie wróci i być może ze zdwojoną, strojoną, a nawet zwielokrotnioną siłą. To znaczy, że nie, nie do końca, ja przynajmniej z mojego doświadczenia wiem, ten stan, który się mm, osiąga w momencie kontaktu z widzem, jest czymś niesamowitym i od tego się nie da uciec. To znaczy, jeżeli już raz się tego spróbuje i gdzieś zasmakuje się tego i ten, ten smak będzie, będzie fajny, będzie, wiecie, będzie pociągający, to to już zostanie. I, i nie ma jak te, od tego uciec tak naprawdę. To jest dosyć trudne, ale, ale tak nie ma. Nie ma jak od tego uciec, że to, że to będzie tak działać, będzie wracać. Będą fale takie, że będzie lepiej, raz będzie gorzej, natomiast generalnie będzie tak, że to, to jest, to jest, to już się zasiało jakby w organizmie i zostanie. Na jak długo? Nie wiem, może na zawsze.